W tym materiale, moi kochani, pojedziemy do Nowego Jorku i zabiorę Was na mecz NBA na żywo. I to dobry moment, aby powiedzieć Wam o czymś, co może Wam po pierwsze pomóc, po drugie zabezpieczyć Wasze dane w internecie, a po trzecie, moi kochani, może urozmaicić treści, do których będziecie mieli dostęp. Surfshark VPN to mega przydatne narzędzie. Jednym kliknięciem możecie korzystać z internetu, jakbyście byli na przykład w USA, Chinach, Indiach, czy gdziekolwiek tam będziecie potrzebować się znajdować w danym momencie. Macie wtedy o wiele większy dostęp do treści, na serialach streamingowych. Na przykład, jeżeli Polska stwierdziła, że już nie będzie transmitować waszego ulubionego serialu, to sobie klikacie, że jesteście gdzie indziej i bardzo możliwe, że ten serial, nawet w polskiej wersji językowej, będzie dla was wciąż dostępny. Surfshark również szyfruje wasze połączenie i gwarantuje bezpieczeństwo, a przede wszystkim anonimowość w sieci, która moim zdaniem jest całkiem istotna. Z jakże oryginalnym kodem promocyjnym, uwaga, banan, macie 83% zniżki i 3 miesiące Surfsharka możecie sobie testować za darmo, mało tego wszystkiego do dni możecie z niego zrezygnować totalnie bez żadnych kosztów. Polecam korzystać, bo ja na przykład będąc w Stanach Zjednoczonych na niektóre strony nie mogłem się zalogować. Klikałem sobie w VPN, że jestem teraz na terenie Polski i cyk, od razu działa. Wpadajcie pierwszy link w opisie, kod banan, a ja zaczynam z wami. Drugi odcinek Daily ze Stanów Zjednoczonych. Ameryka. This is America. Nie, nie, nie. Jeszcze raz, czekajcie. Nowy Jork! K**wa! Moi kochani, witam bardzo serdecznie w drugim materiale z Ameryki i lecimy do Nowego Jorku. Jaram się nieziemsko, e, ponieważ, moi kochani, do Nowego Jorku lecimy na mecz NBA. Jestem przygotowany! No, odrowałem skarpetki kosmicznego meczu w Polsce, i stwierdziłem, że muszę je mieć, jak lecimy tutaj na mecz NBA. Do Nowego Jorku mamy w okolicach 3-4 godzin drogi. Nie pamiętam ile kilometrów, ale teraz się Wam wyświetli mapeczka. Pewnie głównie autostradą, pokażemy Wam troszeczkę i tego wszystkiego tutaj, prawda, e, po drodze. Mamy całkiem niezłe miejsca, naprawdę mamy niezłe miejsca, jak na to, jakie są koszta biletów na NBA, bo mnie normalnie trzewików wyszczeliło. jak zobaczyłem, co się tam dzieje. O, tu też mam, tu też mam piłkę do kosza. Ale o cenach pogadamy sobie, jak już dojedziemy na miejsce, a tymczasem zbędnym słowem ustnie kalam, kładam buta i spodziewa. Challenge jest taki, że tak muszę dojechać do Nowego Jorku. Jeeeey! Maak Amerykański McDonald's. Moi kochani, wjeżdżamy na niego teraz. To jest bardzo ważny dla mnie moment, ponieważ ja od zawsze chciałem zobaczyć, czy te wszystkie pogłoski o tym mitycznym amerykańskim McDonaldzie są rzeczywiste e, i czy faktycznie. O kurde, patrzcie, Starbucks Drive True. W Polsce nigdy nie widziałem. Nie ma w Polsce. Te wszystkie mityczne pogłoski na temat McDonalda amerykańskiego są słuszne, że na przykład e, cheeseburger jest do rozmiarów polskiego Big Maca, a Big Mac jest w ogóle rozmiarów dwa razy większy niż polski Big Mac. E, Zobaczymy też, jakie są ceny, jakie z sosami. Podobno tutaj w ogóle wszystkie sosy są za darmo. No i że podobno przede wszystkim rozmiar dużych napoi to jest w ogóle wiaderko, praktycznie duża kola. Co teoretycznie miałoby sens, z uwagi na to, że wczoraj też jedliśmy fast fooda i wzięliśmy średnią kolę, która była większa niż największa kola e, w Polsce. Także zaraz Wam dam recenzję. Kurde, ale zajebisty McDonald's w ogóle, zobaczcie. Tak wygląda McDonald's, i jaka maszyna do coli tam stoi. Jaram się fest jak wygląda McDonald's, w ogóle jest przeozdobiony na święta, zobaczcie. Ale. F Faza i stacja, gulka. To jaram się. Nie jedziemy do, do McDrive'a, gdyż jest duża kolejka. Ja chcę wejść do środka i zobaczyć, jak to tam wygląda. Zaraz wam zdam relację. To jest ta maszyna, o której mówiłem. Jaka oldschoolowa maszyna Coca-Coli. Ja pierdzielę, patrzcie. Klikasz sobie taki ten. No jakby takie kiedyś były w Polsce, to pewnie w ogóle bym się tym teraz nie jarał, ale, ale w Polsce takich nie było. W każdym razie zauważyłem, że ta maszyna jest cała we wlepach e, tutejszych jakiś, Jakieś dope DC, American Express i inne więc moi kochani, nie mogło być inaczej, tak jak mówiłem illegal, to na każdym kontynencie się praktycznie melduje, ale musi być gdzieś u góry. Musi być tu. Teraz będziesz żył wiecznie. Jaki McDonalds doj**any. Ja pie**ole. Ziomki jakby takie McDonaldy były w Polsce, to jest taki familijny klimat to jest. Widać, że ten McDonald jest dość stary. Eee, no zobaczcie zresztą, taki trochę lata, nie wiem, dziewięćdziesiąte, wczesne, 2000. Ale jest klimat, zobaczcie. Widzieliście kiedyś choinkę w środku polskiego McDonalda? Może gdzieś tam jest, ale nie widziałem. Tu są bańki, jakieś ozdoby choinkowe. I też zobaczcie, że tutaj McDonald, to jest jakby cały budynek McDonalda, ale on się dzieli też z innymi knajpami. Jakiś Boston Market, Fresh City, podoba mi się na maksa ten klimat. Macik. Maciek Wielki Święty Mikołaj. Niestety, moi hani trafiliśmy w cudzysłowie nieodpowiednio, e, gdyż nie ma normalnego menu, tylko jest menu śniadaniowe, e, w żółtych jakichś papierkach, e, więc nie pokażę wam, jak olbrzymi jest cheeseburger. Na tą jakże ważną e, część tego lub innego materiału musicie jeszcze poczekać. Wiem, że mega odmieni to wasze życie, natomiast poinformuję was również o tym, że jest tutaj coś takie jak sausage burrito w McDonaldzie i to jest jakieś wrap z w środku. O, a i jeszcze jedna znacząca różnica, że tutaj są dolewki w McDonaldzie. Takie jak macie w Polsce w KFC, to tutaj są Normalnie podbijacie, klikacie i bijecie ile chcecie. Wyjeżdżając z McDonalda jeszcze zobaczcie na przykład na ciężarówki tutaj amerykańskie, ale to wygląda zajebiście na takim wielkim parkingu. I tu po lewej zobaczcie jaka ciężarówka stoi. Co to jest? Zobaczcie jaka jest mała przednia szyba. Tu ma tą taką blendę z metalu jakąś słoneczną. Rury do góry, deżak wielki, ale do... ciągnik. Jak u nas w Polsce żabka, tak w Stanach Dunkin' Donat. Jest to tutaj dosłownie na każdej stacji benzynowej, na każdym rogu. Mało tego wszystkiego, ciekawostka jest taka, że policjanci na przykład mają tam darmową kawę i tak dalej. Mało tego na stacji, patrzcie co, dorwałem. W Stanach naprawdę wszystko jest wielkie. Samochody są wielkie, drogi są szerokie, budynki są wysokie. Energetyk 710 ml pojemności, prawie litra w, jednym, w jednej puszce. No i przypomina normalnie butle z nitro. Mało tego wszystko, pod tlenek azotu ma nazwę e NOS. Także nie wiem czy go wypiję, bo mnie pewnie zmiecie z planszy. Ale przywiozę go sobie do Polski. Jak kiedyś będę miał bardzo zły dzień, to bardzo mocno go sobie pociągnę. Rafaello wie, dlaczego policja ma za darmo kawę. I pączki. Mają za darmo, ponieważ właściciel lokalu chce, żeby władza do nich przyjeżdżała, ponieważ wtedy złodzieje wiedzą, że tam regularnie przyjeżdża, przyjeżdża policja i po prostu omijają te lokale szerokim łukiem i po prostu jest bezpiecznie. Sprytne! No i to jest taka Ameryka, jakiej się spodziewałem. Taki kamper. Moi kochani, godzina 12.11, mamy być dopiero za pół godziny pod halą, a za 40 minut, 50 minut zaczyna się już mecz, więc będziemy tak naprawdę na styk. I wjeżdżamy już takimi przedmieściami do Nowego Jorku i kurde, powiem wam, że to tutaj wygląda tak, jak sobie wyobrażałem Amerykę. To już są te znaki drogowe, te właśnie kamper, który widzieliście przed chwilą, te chodniki, te uliczki, te sygnalizatory świetlne, te samochody i ci ludzie. I mam wrażenie, że dopiero w Nowym Jorku To będzie ta Ameryka, na którą liczyłem. I że się bardzo pozytywnie zaskoczę, dlatego że Boston zdecydowanie taki europejski. Użyłem wczoraj określenia Jebie Europą. Wróćmy do Polski, Jebie Europą. A mam wrażenie, że to tutaj w Nowym Jorku zajebie dopiero Stanami Zjednoczonymi. I mega się tym jaram. Jeszcze pół godziny, i jesteśmy na Madison Square Garden. Wyszedliśmy na środku skrzyżowania. Normalnie bierzesz, wstajesz gdzie chcesz, yy, otwierasz drzwi, wysiadasz, wszyscy se trąbią, nikogo to nie interesuje. Patrzcie jaki to jest w ogóle ruch ludzi ogromny I ruch samochodów, no ale to z tego to Nowy Jork już słynie. Jesteśmy oczywiście spóźnieni. Za 5 minut zaczyna się mecz, a my nie wiemy w sumie gdzie wejść. Gdzie jest Madison Square Garden? A to chyba to. To będzie to. Tylko jak tam wejść? I ja pierdzielę ile ludzi. Father. Yo, that look dirty, slut the double cross trying to give me... Hahaha, I'll Co tu się dzieje? Wejście na halę, to wygląda jakby papież przyjechał. Mimo, że to już są ostatnie minuty przed zaczęciem meczu, to ludzi jest masa. Podchodzę do policjanta i pytam: Sorry, gdzie jest Madison Square Garden, a czy po angielsku? A on nic nawet na mnie nie popatrzył. <grym> Widzę mój cel i obiekt westchnie. Po lewej jest klep. Ja będę troszeczkę chorągiewą, dlatego że ja ogólnie to. Los Angeles Lakers, to jest taka moja ulubiona. Nie znam się na tym za dobrze, ale jakby im bym kibicował, gdybym był Amerykaninem. Troszkę taką chorągiewę przywalę, ale jesteśmy w Nowym Jorku i chcę kibicować tym z Nowego Jorku i widzę mój obiekt wesjeń, czyli gigapalec, Chyba, będzie gigapalec. It's the biggest one? Yeah, I need the biggest one. Okay. And I need a hoodie. Hehehehe. Woo! I'm a fan of big finger in USA. Yeah, I'm a biggest fan of big finger. Hehehehehehe. jest najlepsza na świecie, pamiętajcie o tym. Tak jak mówię, troszkę chorągiewa dzisiaj ze mnie, ale no trudno. Tu w ogóle jaka fajna, mięciutka, taka z pianki. Go Dobra, nie? Ale klimacie wszędzie normalnie piwo można kupić, popcorn, polby kukurydzy i tak dalej. Widać już na telebimach, że grają, musimy znaleźć nasze 117 i wjeżdżamy na mecz NBA, ale się jadę. Patrzcie, wychodzimy, już widzę jaka hala jest wielka. Jak to widać zajebiście? Jednak mamy dość miejsca. Ja stole biorę mojego giga palucha i p***.

Ojej, ojej. Robią wszystko, żebyście się ani przez chwilę nie nudzili, nawet podczas przerwy w grze. Mają wyrzutnie CO2 i nawalają t-shirtami w publiczność. Niewiarygodne, nie wierzę. Jaką to ma... Ja chcę taką do Polski. Jeszcze miałem wam dać znać jak z cenami biletów na NBA. Powiem wam, że wystrzeliwuję z butów. Miejsca, na których my byliśmy, to jest 560 dolarów, czyli 2300 zł. A przypominam, że byliśmy gdzieś chyba w 14 czy tam 17 rzędzie. Pierwsze rzędy to jest koszt 1600 dolarów, czyli 6500 zł. I to taki zwykły meczyk jak tutaj. Playoffy czy finał to już jest zupełnie inna gadka. Tam pierwsze rzędy są zarezerwowane na przykład dla takich gości jak Lady Gaga, Kanye West, 50 Cent, czy też Dwayne The Rock Johnson. Pierwsze dostępne miejsca, zaraz za nimi, to to wydatek nawet 10-15 tysięcy, ale dolarów, czyli 60 tysięcy złotych Na nasz mecz najtańsze bilety jak sprawdzałem u samej góry kosztowały 127 dolców, czyli 5 stówek What Nie ma nigdzie takiego klimatu jak tutaj! Dwie akcje. Jedna jest taka, że stałem w kolejce i normalnie słyszę, jakby nagle, nie wiem, worek ziemniaków spadł taki ciężki. Odwracam głowę, gość zleciał ze schodów. Taki starszy pan. Nawet nie drgnął. Od razu uderzył. Nie wiem, czy żyje. Od razu cała obsługa zaczęła biegać, wyłączyli. No zresztą widzicie, to teraz na przebitce nie da się przejść. No a kupiłem pizzę, jakby, no bo y, tutaj do burgera jest taka kolejka. Jest normalnie z 20 minut czekania, nie? Tak samo. Bo do damskiej talety nie ma w ogóle kolejki, a do męskiej jest 30 metrów, no nie? Tyle dobrze, ale powiem wam, że kurde, byłem 10 metrów od tego jak on spadł i zobaczyłem go pierwszy i wszyscy zaczęli go zbierać i normalnie mi się łapy często, nie? Nie wiem czy gość żyje, to mnie najbardziej tak ryje mi łeb. Tak jak mówiłem, tylko Los Angeles Lakers. <laughs> nie no, szczerze mówiąc byłem pewien, e, że ekipa z Nowego Jorku grając u siebie wygra, natomiast przerąbali to naprawdę ponad 20 punktami e, z ekipą, która była totalnym underdogiem. No nic, taki jest sport, trudno. Nuggetsy wygrały. Przykro mi, nie byli godni znajdować się na tej klacze. Teraz jest jak należy. Jak wyszliśmy z Madison Square Garden, to praktycznie robiło się ciemno. Nie będę wam tutaj dużo gadał i pokazywał Nowego Jorku, bo jeszcze do niego wrócimy i poświęcę mu w sumie cały film, więc kliknij suba, aby tego nie przegapić. Tyle, co chcę wam powiedzieć na temat Nowego Jorku już teraz, to, że ludzie są tak pozytywnie wystrzeleni. Ja nie wiem, czym oni są wystrzeleni, ale na pewno są czymś mocnym wy wystrzeleni, bo nie wierzę, że takie rzeczy robią na trzeźwo. Ja wiem, ale normalnie chłop był afroamerykańskim świętym Mikołajem. No i jeszcze chcę wam powiedzieć, że tu jest kur... taki tłok ludzi, że ja do tej pory myślałem, że Kraków jest oblegany przez turystów. To już totalnie teraz zmieniłem zdanie. Kraków, przy tej ilości ludzi na Manhattanie, to jest wolny wybieg. Tu nie da się przejść. Ale tak jak mówię, do tego miejsca jeszcze wrócimy poświęcając mu cały film. Natomiast czując vibe tego miasta, jaram się już teraz. To na jajo, tak? <laughs> Idealnie wyważona do rzucania Strasznie jest dobrze wyważona ta piłka. W sensie waży idealnie tyle, ile powinna ważyć piłka do rzucenia. I naprawdę idealnie siedzi w łapie. Więc to, że oni to mi tak rzucają, to po pierwsze są przekoty, a po drugie rzeczywiście ta piłka jest idealnie wyważona. Popatrzcie, to był lekki rzut, a przerzuciłem cały parki Ja dużo dalej można rzucić. Cześć. Jesteśmy w Stanach już w 3,5 dnia i troszeczkę już, wiecie, zapominam how to Polish speak, how to speak in Polish, więc już troszkę szprecham po prawda, angielsku. Jest godzina 9.48 am czasu tutaj e, amerykańskiego. I moi kochani jedziemy do New Hampshire, tak? Do New Hampshire Motor Speedway. Jest to tor e, do NASCARu. Jedziemy moi kochani do New Hampshire Motor Speedway. E, jest to tor NASCARowy. E, jeden z największych torów NASCARowych w tej części... Nie, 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 nie czekajcie. Największy e, tor NASCARowy w tej części Stanów Zjednoczonych. Nie wiem, czy ogólnie największy w Stanach, raczej nie, z racji tego, że w Stanach NASCAR to jest kult. I tutaj kto ma większy stadion i tak dalej, no to ten jest fajniejszy. E, na miejsce mamy około i mega właśnie w tych materiałach ze Stanów chciałem Wam pokazać eee, troszeczkę eee, na skaru, z racji tego, że tak jak mówię, tutaj to ludzie wyznają, kochają. To jest najbardziej chyba popularny tutaj motorsport na czele z dragsterami, czyli wyścigami na ćwierćmili I tutaj ludzie tym żyją, więc taki stadion gigantyczny będzie robił na pewno gigantyczne wrażenie. O, korweta, patrzcie jak Amerykanie. A. Najszybsza, czerwone są najszybsze. E, więc na miejsce około godzinki lecimy, prawda? Znowu mi trochę przeskoczyło i angielski a lepiej mi mówić jest, bo e, forgot troszkę Polish. W związku z tym, że my już mocno amerykańscy jesteśmy, to robimy test amerykańskiego energetyka. Żeby było e, w sposób najgłupszy możliwy, to wykonamy go na pusty żołądek, ponieważ nie możemy wykazywać się zbyt dużą inteligencją w kraju, w którym się znajdujemy. <laughs> Nie, no żartuję, To takie stereotypy, że Amerykanie są głupi. Energetyk Nitro 700, pozdrawiam czy Nitro <gry> 710 ml pojemności. Nie wiem jaka zawartość kofeiny, ale to jest to Nitro, to Nitro. To Nitro, które znacie z szybkich i wściekłych Nitro. Odkręcam, ja zakładam. Dam, że będzie smakować jak Monster. Będzie mega słodkie pewnie, ale nie wypiję całego, no. więc walę na pół z moją e, łanią. Pachnia na nas. Tak jak mówiłem, monster. Ale nie jest złatów. Nie jest jak o dobra, jednak jest słodkie. W sumie czegoś się spodziewaliśmy po Stanach Zjednoczonych i napoju stąd. Jest słodki fest. Obiecałem wam wczoraj recenzję McDonalda, ale się nie udało, więc jest dzisiaj. I mamy mit, jeżeli chodzi o Big Maca, to jest są standardowych rozmiarów jak w Polsce. Natomiast jeżeli chodzi o napoje, no to jest wasyto. To zobaczcie, to są małe frytki w Stanach w McDonaldzie, a to są duże frytki w Stanach w McDonaldzie. jest taka różnica rozmiarów, nie? Także Big Mac i cheeseburger też jest normalnego rozmiaru, ale moi kochani, frytki i napoje to już jest inny wymiar. O, ciasteczko tu podają w takim, a nie takim jak u nas. O kurwa! To jest większe jak... jak narodowy. Brzmi jak Ferdynand Kiepski. Ale do... Bane. Jaki parking w ogóle. Kurde. Chodźmy. Może się da wejść do środka. Ale z zewnątrz też jest zajebiste. Potwierdzam, że te piłki są zajebiste. Musiałem to przetestować. Jak oni rzucają tę piłkę z taką mocą? piłka jest po prostu tak dobrze wyważona, że cały taki duży parking, jak teraz widzieliście, idzie tym przerzucić. A jak już przy dużym parkingu jesteśmy, no to właśnie wysiedliśmy. New Hampshire Motor Speedway. E, moi kochani, tutaj, gdzie się teraz znajdujemy, e, w momencie, kiedy są wyścigi na NASCAR, zjeżdżają się ciężarówki wszystkich teamów, zjeżdżają się kampery, zjeżdżają się samochody, którymi przyjeżdżają widzowie. No i wszystko to tutaj dookoła żyje, jest lądowisko dla helikopterów. Naprawdę ta infrastruktura drogowa tutaj jest mega dobra. Tutaj mamy raz, dwa, trzy, cztery pasy. Zobaczcie, jakie w ogóle szerokości więc tak naprawdę tych pasów jest pięć. Eee, no i z tego co widziałem na filmach, no bo, bo nie widziałem tego jeszcze na żywo, to wszystkie te pasy stoją. Eee, jest po prostu kolejka do wjazdu, robi się normalny korek. Jest takie zainteresowanie tym sportem tutaj. Spróbujemy wejść do środka. Nie mam informacji, czy będzie w ogóle to możliwe. Może się uda. Jakby się udało, no to zajebiście. A jeżeli nie, no to standardowo, na illegalu. Jak illegal to illegal. Będziemy próbowali wlecieć dronem do środka. Znaczy, my będziemy siedzieć bezpiecznie w aucie, a Przemek będzie próbował wlecieć. Nie dygaj! Jak to jest piękne w Stanach, że tyle co przeszliśmy dosłownie dwa kroki, nie ma żadnej bramy, żadnej kłódki, żadnego szlabanu, żadnego pana, który mówi, że nie można wchodzić i nagrywać. Wręcz przeciwnie. Zobaczcie. Otwarta brama. Weszliśmy, jesteśmy na chwilę obecną pod trybunami i dosłownie 20 metrów w tamtą stronę i wchodzimy. Już praktycznie na torze jesteśmy. Możemy wejść na trybuny, możemy zobaczyć jak to wygląda. Z tego co widzę, nie ma tylko wejścia na tor. No ale to raczej logiczne. Może gdzieś tam się będzie dało dogadać, żeby wejść. Ale to jest właśnie ta różnica. Nie? że wszystko otwarte, wchodzisz nie ma graffiti wszędzie, nie są zdemolowane te siedzenia, no bo po co jak ktoś ma demolować, skoro jest tutaj otwarte wejście jak to się zdemoluje raz czy dwa no to później wiadomo, że zamkną i nie będzie ale rozmiar, ja pierdziele, patrzcie jaka siatka w ogóle z przęsłami metalowymi stalowymi u góry linami, to jest zabezpieczenie antywypadkowe, w momencie jak auto zaczyna dachować, zaczyna się rolka to po pierwsze zobaczcie ile niżej jest tor pod yy, trybunami więc są tutaj ekrany takie, które mają to wyłapać, barierki energochłonne. W momencie, kiedy auto poleci naprawdę wysoko, no to nie ma opcji, żeby przeleciało do publiczności, z uwagi na to, że tutaj są stalowe liny. Do tego jeszcze wszystko jest siatka i zobaczcie też, jak wybucha opona albo coś dużego, co może zrobić komuś krzywdę, to u góry jest takie zakończone przęsło też. Taki daszek się robi, parasol, żeby było po prostu bezpiecznie. W każdym razie, jaki rozmiar trybun, i w momencie, kiedy naskarowe fury śmigają tutaj dookoła, no to powiem Wam, że musi być jakby ten akustyczny taki roz Srogi. Ale się jaram. Wygląda to jak z filmów. Sztos. Jesteśmy u samej góry trybuny. Wielki jest ten tor. Jak to wszystko tutaj jeździ to musi być sztos. Jeszcze zauważyłem, że na NBA było strasznie malutko miejsca na nogi. Naprawdę było mega ciasno. Tutaj tego miejsca jest dużo. Jest stoliczek. No ale nie ma co się dziwić. Tutaj jakby nic nie ograniczało terenowo. A tam jednak była hala. No, jest klimacik amerykański mocno. Tam za mną na budynku powiewa sobie flaga Stanów Zjednoczonych. Tutaj naprawdę NASCAR jest takim sportem, można powiedzieć, troszeczkę na Narodowym, jeśli chodzi o motoryzację, myślę, że jest na równi z wyścigami na 1,4 mili po prostu tymi legendarnymi i to jak cały ten stadion żyje tym jak e, zjeżdżają się tutaj te bolidy, e, samochody naskarowe, jak tutaj jest gwara ludzi, wszyscy jedzą te hot dogi, popcorn, piją kole, to jest to co jakby my w Europie znamy tylko i wyłącznie z filmów po prostu motoryzacyjnych, gdzie nie wiem na przykład szybkich i wściekłych tamtych najnowszych, ten e, Dominik Toretto razem ze swoim bratem i tak dalej, jakiś Zigzag McQueen dla dzieciaków, który też w naskarze jeździł. Petarda fest, to, że tutaj weszliśmy i po prostu jesteśmy sobie na górze, to wszystko jest aluminium. To w Polsce byłoby pomalowane, kocham cię Renata, kocham cię Beata, chodź eee... Gie... tych i tych. Eee, a tutaj nic, to wszystko jest czyste, no nie? Inna kultura po prostu tutaj jest. Ej, znalazłem dolara. No, ja tak graźmy, bo no. na plus nie jesteśmy. Dobra, ale jednego nie rozumiem. Jak ci Amerykanie, którzy zazwyczaj jednak rzeczywiście są grubi, pokonują 50 z tych drobnych pięterek na takim meczu, idąc z hot dogami i frytkami? To jest zagadka. Na wyjściu ze stadionu powiem Wam jeszcze, niczym nowym nie jest to, że w Stanach kochają ciężarówki, w sensie pick-upy, tylko mówię na nie truck, czyli ciężarówka. I zobaczcie, raz widziałem tylko w Dubaju na żywo, tutaj nie widziałem jeszcze ani razu. Sześciokołowa, dwa, cztery. Podwójne z przodu, w sumie 6. Dyferencjał to jest wielkości głowy normalnie. No i zobaczcie jak zajebiście wygląda to, że to jest tak poszerzone przez to, że ma 6 kół. No i ciekawostka jest taka, że widzicie teraz na przewidce do takiej sześciokołowej Forda F 350 to jest. E, można założyć normalnie taki e, przyczepę, naczepę wielką, a nie taką jakąś małą na jeden samochodzik i macie wtedy takiego tira. Zajebiście to wygląda i nie wiem czy po Polsce mogłoby coś takiego ciągnąć tira. Pewnie nie. Znaczy tira, naczepę, nie tira. Tir to Chyba ciągnie na Czepę, tak to jest. E, wracamy do Bostonu i jedziemy nagrywać Lamborghini. Spaghetti będziemy jeść na obiad. E, nie no, Lamborghini, Hurricane, ale zresztą więcej wam powiem już za moment, ale uda udało się dorwać Lambo w Bostonie. Tutaj, w Stanach i to jeszcze, właścicielem jest Polak. To już jest duma i honor. Piękna sprawa. To jest mocno, typowo amerykańska ulica. Zajebiście amerykańska jest ta ulica. Żółty pas po środku, czy to nie jest jak z filmów za dzieciaka na Polsacie? O, albo tam. Tam też, chodź. Domek udekorowany na święta, zrób tam zooma, proszę pięknego. Jakie są schody, święte Mikołajesy stoją na werandzie, widać? Tu jest typowo amerykańsko. I tu stoi również G-Wagon, z 63 i Lamborghini, moi panie, Ma felgi z Evo, ale dziób nie jest z Evo. Czy to Ewo, czy nie Ewo? Zaraz się dowiem. No jednak Ewo. Czyli dziób też pan, Ewo. To jest hurakańkiwo. iwo. Ale drybany bialutki. I niezeszpecony tablicą z przodu. I niezeszpecony naklejką na szybie. Petarda. I jedziemy w takie typowo amerykańskie miejsce. Jakby ta uliczka była mało amerykańska, to pojedziemy w jeszcze bardziej amerykańskie i wrzucimy dla Was ogryweczki hurakana w Ameryce. Amery Ameryczka! Rado Miami, nie Boston. mi <śled> <śled> With my guys, then I'm and you a vibe like this, they don't rock like this. And you know we don't miss Swish, man Don't catch my drift, tell them I ain't Don't catch my gist, bitch. Uh -huh. Ain't a no vibe like this, don't rock like this. Don't and ride, we don't, don't, don't switch Don't catch my drift, tell them I ain't Don't oh, catch so my gist, bi bitch. I'm in a couple my homies, I'm in a couple my homies. A cup, hey. a cup, show a no love to the police, show no love to the phone. No no love to jest za dzielnica, jeśli chodzi o domy, to ja nie mam pytań. Normalnie nad wodą, na kamieniach, na głazach. Tutaj ogródki oddzielają od siebie kamienie. Na przykład tutaj ktoś ma ogródek pełen kamieni. Zaje lista miejscowa. I chaty, tutaj gdzie się znajdujemy, 10 baniek wzwyż, tam jest jedna taka gigantyczna, kurde nie wiem czy ją zobaczycie, ta jest za 30 baniek wystawiona, 30 milionów dolarów, tam na wzgórzu, 1000 metrów kwadratowych ma ten dom. Wiem wszystko z racji tego, że Adam, który tutaj z nami jest i który jest właścicielem tego lampo, po prostu robi tutaj w branży budowlanej już od wielu lat, on buduje tego typu inteligentne domy i tak dalej, no i jakby orientuje się w rynku, co jest na sprzedaż, ile za ile, gdzie, jak, po co i co co. So full, I'm so full, she get busy for some Ain't a vibe like this, they don't rock like this So you know we don't miss, swish, To, co widzicie za mną, to jest pan, który gdzieś tam z domów, które są za mną, zobaczył, że y, nagrywamy Lambo. Lambo mu się podoba, nie wiedział co robimy, dlaczego robimy i tak dalej. Postanowił zdjąć obraz ze ściany, ten, który trzyma w ręku. Podszedł po prostu i myśleliśmy, że coś mu przeszkadza, że tutaj nagrywamy dronę. A on mówi, pokazuje nam ten obraz, jedźcie sobie tu, bo jest zachód słońca teraz. Pokażecie ten zachód słońca i to auto w tym miejscu, to miejsce nazywa się tak, i tak, to będziecie mieli zajebiste ujęcia. No chyba on mnie butów, nie. Jak to jest możliwe, że, że chłop sam z siebie przyszedł, żeby nam to powiedzieć? Tak o, po prostu. Ja jaram się To zawsze cieszy tak samo. Niezmiennie. W Polsce, na Czechach, Węgry, Słowacja, Stany Zjednoczone, hurakan wszędzie cieszy. Tak samo. Podjechaliśmy jeszcze pod wiatraczek i zobaczcie. Stoją sobie harlejowcy o zachodzie słońca. Tutaj w Stanach to też jest kolejna kultura, nie? New Hampshire, gdzie jest kolejny stan na północy, to robią całe złoty, gdzie zjeżdża zje, zje się 20-30 tysięcy motocyklistów na 2-3 tygodnie w sezonie. Ja pierdzielę 20-30 tysięcy harlejów. Moje jest Anthony, Jak się masz? Uwielbiam ten bike. Zrobiłem To jest fajne, wiesz? O, ka, zobaczcie to. Normalnie się świeci, gra hełm, ależ dosior. Ja powiedziałem temu gościowi, że ja z Lambo diluję na co dzień w, w Polsce i tak dalej, że to jest po prostu coś, z czym już jakby jestem obyty. Ale że pierwszy raz widzę coś takiego. Takie? Tutaj Lambo też zwraca uwagę wbrew pozorom. Spodziewałem się, że tutaj raczej nikt nie będzie na to patrzył. A przyjechał ziomuś. O ten? Yeah, I'm making YouTube. You can check Budda. I'm Buddha man. Have a good day. No, a jak widać, tutaj też zwraca uwagę i ludzie podjechali. Młody podjechał. Młody nawet nie miał 17 lat na bank, ale tutaj można jeździć od 16. Mini Salt Bay. E, salt Bay to no mniejsza. W każdym razie jeżeli go nie kojarzycie, to myślę, że po tym zdjęciu go skojarzycie. Ja z tego miejsca, moi kochani, się z wami żegnam w tym materiale. Pokazałem wam Nowy Jork, pokazałem wam mecz NBA. E, Nowego Jorku w ogóle pokażę wam jeszcze wiele więcej, więc zostawcie suba na tym kanale, jeżeli jeszcze tego nie robicie, moi kochani. Pokazałem wam później Stadion Nascar, a na sam koniec błynęliśmy się jeszcze Lamborghini po Stanach Zjednoczonych. Dziękuję wam bardzo serdecznie, kłaniam się i widzimy się już jutro. Podaj schodek, uff. Kur... Schowaj schowek, schodek.